Dzień dobry, Sylwia Lewandowska-Akhvlediani. Witam w przedświątecznej kawie. Kawie tym razem wokół rezyliencji, dlatego że jest to ostatnia moja publikacja, bardzo wyjątkowa, z ogromnym zaproszeniem Ciebie jako lidera, jako liderki do wspólnego nie tylko pogadania, porozmawiania o rezyliencji, ale Ciebie jako osoby odpowiedzialnej również za zespoły, za kulturę organizacyjną, do tego, aby wzmacniać ludzi, wzmacniać organizacje, dbać właśnie o to, aby były rezylientne, aby były przygotowane na to, co w najbliższych miesiącach przed nami. A rzeczywistość nas nie rozpieszcza, jest bardzo dynamicznie. Od wielu lat uczyliśmy, inspirowaliśmy, co to może oznaczać świat V U C A w biznesie. Wydaje mi się, że to bardzo mocno jednak było mimo wszystko w pewnej teorii, od paru miesięcy jest to w praktyce. I w związku z tym niezbędne jest to, abyśmy dbali w naszej kulturze organizacyjnej, w sposobie, w który na co dzień pracujesz ze swoimi ludźmi, właśnie o te elementy, które są kluczowe w rezyliencji. A co jest istotne, co ona daje? Po pierwsze, poczucie sprawczości, poczucie mocy, poczucie tego, że ja wiem, w którą stronę, mimo tego, że jest mgliście, mimo tego, że jest dużo niewiadomej, ja wiem, w którą stronę chcę iść. Po to, aby tylko rozpocząć pewne kroki, aby wyjść do procesu działania z odwagą, z takim poczuciem, że naprawdę możemy iść do przodu, mimo tej niewiadomej, mimo mglistej sytuacji. Więc daje poczucie sprawczości. Po drugie, daje spokój, który płynie z takiego wewnętrznego osadzenia, ugruntowania w czymś, co czasami też mówimy, że jest większe niż my sami, w poczuciu wspólnoty, w poczuciu różnych interesariuszy, z którymi współpracujemy, naszych partnerów w świecie zawodowym, jak i również w świecie twoim rodzinnym. Po trzecie, jest to również nieprawdopodobnie wzmacniający program w tym, aby radzić sobie z taką codziennością, aby rozumieć, w jaki sposób nasze reakcje na stres wpływają na klimat w organizacji, na atmosferę, na zaangażowanie i rozumieć, co możemy zrobić, aby codziennie podbijać te momenty wow, <laughs> te momenty wow z klientami, jak i również wewnętrznie w naszym zespole. I rezyliencję rozumiemy jako taki element rozwoju każdego z liderów, świadomych liderów, takich, którzy chcą wpływać pozytywnie na zespoły poprzez własny przykład, poprzez własną dbałość o zdrowie psychiczne, o siłę psychiczną. Tym jest rezyliencja, siła psychiczna lidera, liderki. Również w szerszym kontekście, w dbałości i w takiej świadomości naszego wpływu jako konsumentów na planetę, na sprawy klimatu, na to wszystko, co dzieje się właśnie w takim szerszym, globalnym świecie.
Rezyliencja, siła lidera, liderki to jest wyjątkowy program rozwojowy. Opiera się o rozumienie rezyliencji, które w mojej ocenie, w mojej filozofii, doświadczeń również pracy międzynarodowej z liderami z różnych krajów, ma takie trzy komponenty. Po pierwsze, jest to Twoja zdolność do adaptacji, do różnych warunków, do Twojego elastycznego myślenia, działania, zachowania. Twoja zdolność do oduczania się tego, co nie służy już, po to, aby zrobić miejsce na to, co jest nowymi praktykami, tym, co jest potrzebne dzisiaj. Myśmy przez ostatnie wiele miesięcy globalnie potrafili przenieść się w zasadzie, można powiedzieć, w dużej mierze do online'u, do pracy zdalnej. Przez wiele miesięcy, lat nawet, niektórzy liderzy mówili, że to jest niemożliwe. Nagle pyk, jesteśmy. To wymagało zmiany nawyków, zmiany zachowań, zmiany nastawienia, mindsetu, nauczenia się pewnych nowych praktyk. A zatem to wzmacniamy w tym treningu rezyliencji. Po drugie, rezyliencja to odporność psychiczna. Twoja zdolność, po pierwsze, do tego, aby rozumieć, co jest Twoją sekwencją wchodzenia w stres, z czego to wynika jako fazie w Twoim życiu. Tutaj też bazujemy w rozszerzonych programach na pracy modelem P C M, modelem, który współtworzony był przez naukowców z NASA, który pokazuje, że nasza moc osobowości ma również swój cień i że czasami pod wpływem stresu wchodzimy i wkładamy maski albo atakującego, albo ofiary, albo obwiniającego. Pokazujemy dzięki temu też, w jaki sposób dbać o swoją energię, aby świadomie nie otwierać tych drzwi do niepotrzebnego dystresu. I po trzecie, w tej rezyliencji w naszym wydaniu mówimy o tym, aby potrafić podnosić się jak feniks z popiołów. Mamy bardzo różne doświadczenia, zarówno zawodowe, jak i prywatne. Rezyliencję nie szlifujemy, kiedy jest super, kiedy sprawy idą wspaniale i po naszej myśli. Rezyliencję szlifujemy dokładnie wtedy, kiedy przechodzimy przez trudności, kiedy spotyka cię coś naprawdę wymagającego psychicznie, emocjonalnie. Szlifujemy ją wtedy, kiedy musisz podnieść się z jakiegoś czasem nieprzyjemnego, traumatycznego doświadczenia. I ta twoja zdolność do odbudowywania wewnętrznych zasobów jest właśnie tym trzecim komponentem rezyliencji. I teraz te trzy komponenty poprzez naszą wspólną um, publikację działają w ten sposób, że możesz albo zakupić taką publikację do własnego indywidualnego treningu. Dzisiaj szukacie inspirujących um, prezentów dla swojej kadry menedżerskiej, więc może być to jeden z takich fajnych, ciekawych, wzmacniających, bardzo mądrych, bardzo ugruntowanych programów, do czego zapraszamy. I działa on w ten sposób, że każdy ma swoją książkę lub też e-booka.
Zapoznajemy się z tymi trzema elementami rezyliencji. Pierwszy rozdział jest właśnie o rozpakowywaniu tego, czym ona jest. Po drugie, pokazujemy model transformacji, którym też pracujemy podczas naszych realizacji programów rozwoju liderów. The Liminal Pathways, czyli model, model ścieżek przejścia, na nim de facto jest oparty cały trening dwudziestu jeden dni. I do czego my tak naprawdę zapraszamy? To nie jest tylko przeczytanie tej książki, położenie jej na półce, tak, kolejna książka odhaczona. To nas nie interesuje. My nie jesteśmy w tak zwanej branży edukacyjnej, my jesteśmy w branży transformacji. Nas interesują rezultaty. My chcemy skutecznie rozwijać liderów, aby byli wzmocnieni, aby czuli moc na co dzień do tego, żeby przeprowadzać w spokoju, we właściwej narracji zespoły, klientów, swoje otoczenie bliższe i dalsze właśnie przez taką globalną, turbulentną rzeczywistość. I co jest zatem w trzecim rozdziale naszego programu? Jest de facto zaproszenie Ciebie do tego, aby przestać o tym czytać, ale aby wejść z nami w ten trening. dwadzieścia jeden dni to symboliczny, symboliczny um, czas potrzebny do tego, aby wyszlifować nowy nawyk, a zatem każdego jednego dnia poruszamy jedną kompetencję, jedną umiejętność istotną z punktu widzenia rezyliencji. Bierzemy ją w trening, w outdoor. Mówimy, aby najlepiej rozpocząć go rano. Rekomendujemy poranek. Wiemy, że poranek to jest naprawdę bardzo różna godzina dla wielu z Was. Część z naszych grup treningowych startuje już o szóstej rano, część szósta trzydzieści, część o siódmej, więc dostosowujemy zawsze do, do tego podążania za grupą. Ranek pozwala nam odpalić poprzez zrobienie czegoś sensownego endorfiny, serotoninę, czyli te hormony odpowiedzialne za poczucie szczęścia, za to, że wpuszczamy już to wszystko do naszego krwiobiegu. Więc zapraszamy Cię rano do treningów outdoor w rytmie slow joggingu, który jest bazą do naszych treningów, do pogłębionych ćwiczeń z różnych dziedzin, z różnych kultur i tradycji i kończymy wspólną medytacją. Co może się pojawić w takim treningu? To może być temat odwagi. To może być temat, który pokazuje, jak różnymi metaforami odwagi, na przykład w skakaniu ze spadochronem, czy też surfingu, że odwaga musi płynąć, a nawet lecieć z ciała. Jak przejść ze strachu do poczucia flow. Co jest istotnego, to jest minimum teorii, minimum treści, a tak naprawdę Ciebie interesuje to, aby na koniec rozdziału wejść i zeskanować ten kod, ubrać się w swój strój do zajęć na zewnątrz i po prostu wyjść z nami na słuchawkach. W taki sposób nie mówimy o rezyliencji, nie gadamy o niej tylko. My ją wzmacniamy razem z Tobą.
W pierwszym tygodniu przebudzamy to wszystko, co jest niezbędne do transformacji, poruszamy temat energii, ugruntowania, oduczania. W drugim tygodniu wchodzimy w tak zwany kocioł alchemiczny. Tam zbieramy moce, nasze siły, poruszamy tematy związane ze sprawczością, ze skutecznością, jak i również nie boimy się tematów porażek, straty, przegrywania. My uznajemy pracę z cieniem, w związku z czym to, co jest dobre, to, co jest światłem, równoważone jest również uznaniem tego, że czasami nie zachowujemy się wspaniale, że czasem też przegrywamy i potrzebujemy rzeczywiście się podnieść. Poruszamy tematy um, związane z prototypowaniem, improwizacją, ciekawością, snuciem wizji, bo o tym jest drugiego tygodnia. Po to, aby w trzecim przejść już do integrowania, do poruszenia wątków związanych z Twoją reputacją, z Twoją marką jako lidera, liderki, gospodarowaniem. Czerpiemy z różnych inspiracji naszych a, współautorów, bo ten program miał swój pilotaż w gronie międzynarodowym, różnych kontynentów, różnych też branż, um, i dał nam taki sygnał, że to wszystko, o czym mówimy, naprawdę jest potrzebne, naprawdę wzmacnia i przygotowuje liderów do przeprowadzenia swoich zespołów, swoich ludzi przez duże, mniejsze, większe zmiany, transformacje. Po co? Po to, aby czuć moc, aby przeprowadzić je z godnością, z takim poczuciem sensu i rozumienia, o co tutaj chodzi. I chcę powiedzieć, że świątecznie dzisiaj zapraszamy Cię na taką naszą wspólną kawę. Idą święta, więc to też jest taki czas, aby podsumować pewien rok, aby pomyśleć, czym obdarować, za co podziękować naszym partnerom, naszym interesariuszom, współpracownikom. Więc zapraszam Cię do tego, aby przemyśleć, czy ten trening i ta publikacja nie może być czymś naprawdę wyjątkowym. Bo tak na marginesie uważam, że właśnie tak powinny wyglądać podręczniki przyszłości. Minimum wiedzy, minimum treści, skan i przenosi mnie do profesora, który mi tłumaczy chemię, a nie tylko czytam o tym. Ale to na następne wideo. Słyniemy również z naszych cudownych, świątecznych i nie tylko opakowań ekologicznych. Firanki szyte są we Wrocławiu, ze starych po prostu firan. Więc w taki fajny sposób też przygotowujemy nasze świąteczne pakiety, do czego Cię zachęcam, z dedykacją. Więc jeśli nam prześlesz informację, co i dla kogo, to jesteśmy gotowi, aby to naprawdę przyjemnie, pięknie przygotować i co najważniejsze ekologicznie. I korzystając z okazji, chcę przede wszystkim też podziękować partnerom, którzy nas wspierają w tych działaniach i w upowszechnianiu rezyliencji i zaprosić Ciebie także do tego grona. Więc serdeczne podziękowania dla Małgorzaty Bonikowskiej, całego zespołu Think Tanka, z którym od lat wspólnie wzmacniamy liderów. Do Forum Odpowiedzialnego Biznesu, Marzenki Strzelczak i całego zespołu niesamowitych ludzi, którzy wzmacniają biznes od strony właśnie C S R-u. I do Brain Embassy, naszej cudownej przestrzeni kreatywnej, naszego biura, naszego urzędowania, tych wszystkich miejsc, w których my możemy realizować nasze poczucie misji, poczucie sensu. A premiera publikacji też miała miejsce w Brain Embassy, więc Kasia Wojnar, Monika Kaczmarczyk, cała ekipa, Piotrek, Karolina, Ania, a naprawdę wiele cudownych osób, które na co dzień razem z nami powodują, że możemy dawać wartość wszystkim innym liderom. I zapraszamy Ciebie do wejścia właśnie w taką kampanię wzmacniającą innych. Bo rezylientny lider to rezylientna organizacja, gotowa na wyzwania, które przed nami stoją. Wszystkiego dobrego na święta, spokoju i zapraszamy do naszych wspólnych treningów.